Hotel Transylwania doczekał się aż 4 części i kto wie, może kiedyś jeszcze dostaniemy piątą część, opowiadającą o tym, jak Johnny z Mavis zarządzają ich hotelem. Ale czy to kiedyś się pojawi, tego nie wiadomo. Jednakże jest nam wiadoma jedna rzecz. Otóż to, że oprócz tych 4 części dostaliśmy jeszcze 3 miniseriale. Tak więc całe to uniwersum Hotelu Transylwanii niesamowicie się rozrosło. A wszystko zaczęło się od jego pierwszej części, w której to części Dracula jeszcze nieco był poważny. Za to Johnny nieco bardziej używał mózgu, bo tak naprawdę to on był podróżnikiem, który to zwiedził całą masę krajów, nim dotarł przez przypadek do świata potworów. Te podróże w nim tylko wyzwoliły ciekawość, ale również pozwoliły mu nabrać pewności siebie oraz wykorzystać dotychczasowe doświadczenia, które to on zebrał w czasie swoich podróży, do tego by zaimponować potworom, a w szczególności Mavis, czyli córce Drakuli, która to poczuła do Johnny'ego zing, czyli takie zakochanie się w świecie potworów. Jednakże myślę, że cała ta seria o Hotelu Transylwanii nigdy mogłaby nie być aż tak udaną serią, gdyby nie jedna scena, która pojawiła się w pierwszym Hotelu Transylwanii. Gdyż myślę, że tak naprawdę to scena, która przedstawiała nam wspomnienie żony Drakuli, jest to właśnie fragment tego filmu, który napędził całą tą serię oraz pokazał nam, dlaczego Dracula tak bardzo bał się ludzi. Dlatego dzisiaj lepiej przyjrzymy się tej konkretnej scenie, gdyż ona zmieniła cały komediowy film o człowieku w świecie potworów w poważny film, który przedstawia dramat, jaki dotknął rodzinę Drakuli. Tak więc jeszcze możecie zostawić tutaj subika oraz łapeczkę w górę, bo coraz bliżej Halloween, dlatego też znacznie więcej będzie się pojawiać halloweenowych odcinków na kanale. Założeniem samego Hotelu Transylwanii było to stworzenie miejsca, w którym to potwory będą mogły się poczuć swobodnie oraz również w tym miejscu nie będą musiały się bać, że zostaną one dosłownie skasowane przez ludzi, pokroju rodziny Van Helsingów. Jednakże od samego początku tego filmu dostaliśmy taką narrację, że Dracula był mega troskliwym tatą, natomiast Mavis była ciekawą świata oraz przy okazji jego córką, która ponad 100 lat spędziła na prowadzeniu razem z nim hotelu oraz przy okazji wychowywaniu się w nim. No i nie ma co mu się dziwić, że on tak trzymał Mavis w zamknięciu, gdyż ostatnie jego spotkanie z ludźmi skończyło się tym, że on stracił żonę. Dlatego, żeby poskromić w niej ciekawość świata, on postanowił stworzyć sztuczną wioskę ludzi, tylko po to, by ją nastraszyć oraz pokazać jej, że ludzi trzeba się bać, a jedynym bezpiecznym miejscem jest hotel. W tym samym czasie Johnny, który podróżował po świecie, poszedł za przebranymi ludźmi, którzy oczywiście tak naprawdę byli zombie, dzięki czemu udało mu się ominąć wszystkie straszaki ludzi, które to pozostawił Dracula, po to by skutecznie odstraszać ludzi od jego hotelu. W tym też miejscu Johnny podał się za kuzyna Franka i następnie udawał Frankensteina. Generalnie to on naprawdę wiele spoko akcji zrobił w tym hotelu, które to przywróciły ten hotel do życia, a przy okazji on tymi rzeczami niesamowicie zaimponował Mavis oraz przy okazji podróżował po świecie, czyli robił coś, czego ona nie mogła zrobić. To, że Johnny się spodobał Mavis, również to dostrzegł Dracula, który to przy użyciu naprawdę wielu sposobów próbował pozbyć się Johnny'ego z jego hotelu. Finalnie to doprowadziło Drakulę do tego, że on mu się zwierzył i powiedział mu, dlaczego on nie znosi ludzi. I właśnie w tym momencie przechodzimy do tej konkretnej sceny, która to zmieniła całe oblicze hotelu Transylwanii.
Ta scena zaczyna się tym, że Drakula zabiera Johnny'ego do pokoju, który to on stworzył specjalnie dla jego małżonki. Z tym, że Johnny jeszcze nie wiedział, że to jest żona Drakuli, tylko po prostu myślał, że to jest portret Lady Lubow. W tej scenie możemy zauważyć, że Drakula idealnie stoi w blasku księżyca, a do tego lekko go oświetla światło świec. Oczywiście on tutaj powoli zmierza w kierunku portretu Lady Lubow. I w tym miejscu Johnny ma jeszcze taki głupkowaty humor i zaczyna się z tego naśmiewać, że atmosfera jest tutaj jak na pogrzebie. Oraz śmieszkuje sobie z tego, że Drakula śpi w trumnie. Jednakże to są takie ostatnie podśmiechy Johnny'ego, gdyż od tej chwili on zaczyna być naprawdę poważny. I jego rozmowa z Drakulą wygląda jak rozmowa dwójki dorosłych osób, a nie jak to było do teraz, czyli Drakuli i Johnny'ego, który w teorii był dorosły, ale w zupełności tak się nie zachowywał. W tym też momencie Johnny zauważa tutaj portret Lady Lubow i następnie podchodzi wtedy do Drakuli, mówiąc przy okazji, że on ją kojarzy i widział ją w zamku Lubow, który jest jego ulubionym zamkiem. Wtedy też Drakula stoi w milczeniu, za to Johnny zaczyna mu nawijać o legendzie, która dotyczyła tego zamku. Oczywiście to Drakula był niesamowicie ciekawy tej legendy, gdyż dotyczyła ona jego żony.
Mają tam o niej taką całą legendę.
Legendę?
Sama legenda jest nam tutaj opowiedziana z perspektywy ludzi. Legenda mówiła o tym, że ona spotkała samotnego hrabię i od razu oni poczuli, że są sobie przeznaczeni. Oczywiście tutaj w tej scenie króluje zarazem mrok, czyli ciemne kolory, bo legenda dotyczyła tej dwójki wampirów, czyli w teorii władców ciemności, oraz za tymi ciemnymi kolorami możemy z tyłu zobaczyć całą masę różu, gdyż ta dwójka postaci była w sobie zakochana. Kawałek dalej mamy pięknie oświetlony pałac, co to miało oznaczać, że oni byli szczęśliwi, do takiego stopnia, że w końcu pojawiła im się córka. Następnie dostajemy niby fragment, gdzie w teorii widzimy Drakulę, jednakże w tej scenie tutaj nie widzimy jego twarzy oraz przy okazji on tutaj ma nieco inną posturę i fryzurę, a to było spowodowane tym, że to była legenda opowiadana przez ludzi, a Drakula z całej tej sytuacji wyszedł cało. Następnie Johnny nam tutaj wspomina, że z nieznanej przyczyny w środku nocy wybuchł pożar i rodzina Lubow odeszła. Tutaj możemy zobaczyć to, że kiedy Johnny zaczyna mówić o pożarze, to nagle kominek, wewnątrz którego palił się ogień, coraz bardziej się rozjaśnia. Do takiego stopnia, że po chwili nasze postacie zaczynają tutaj falować w zupełnie taki sam sposób, jak to faluje ogień. Ten fragment sceny miał nam tutaj dodać takiego dramatu, że niby z jednej strony wiadomo, co się stało, ale też jednocześnie nie do końca, bo dziwnym trafem pojawia się w nocy pożar. Dlatego też pewnie ludzie sobie dodali, że z kominka. Zresztą to sami wiecie, jak działają ludzkie plotki oraz domysły. W każdym razie to sprawiło, że nasz obraz przechodzi w ogień świecy, którą to Drakula oświetlał swoją żonę. A co ciekawe, to też w tym momencie możemy zaobserwować na ramie tego obrazu ślady po palącym się drewnie, czyli na to wychodzi, że Drakula musiał ten obraz ocalić z resztek pożaru. Oczywiście Johnny to puentuje tym, że jak on był w tym zamku, to on czuł niesamowitą miłość, tak jakby od zawsze oni byli sobie pisani i że ta miłość przeszywa mury tego zamku.
Kiedy tam byłem, Dosłownie czułem siłę miłości tych dwojga.
Co to oczywiście z perspektywy ludzi miało oznaczać, że ta dwójka zakochanych osób, którzy byli w sobie pisani, nagle odeszła w pożarze. Co to miało oznaczać taką smutną, ale i też zarazem romantyczną historię. Natomiast po chwili, kiedy Johnny kończy mówić i można by było sobie pomyśleć, że to wydarzenie faktycznie było czymś wielkim, ale i też zarazem smutnym, to nagle wtedy dostajemy w ciemności Drakulę, na którego to pada tylko światło księżyca. I w tym momencie on nas wyciąga z tego błędu i opowiada nam to, co faktycznie tam się stało, oczami naocznego świadka.
Ta legenda kłamie. Tej nocy zginęła tylko ona.
Po czym następnie odsłania nam cały obraz, na którym to on widnieje wraz ze swoją małżonką. Również on nam tutaj mówi, że to wcale nie był żaden przypadek, tylko za ten pożar oraz za jego odejście są odpowiedzialni ludzie. To w tym momencie obraz takiego baśniowego, który to mogliśmy zobaczyć w tej legendzie, nagle się przemienia na obraz naocznego świadka, który to zaczyna się od krzyków ludzi z pochodniami i widłami, którzy to krzyczą wampiry. Po krótkiej chwili w końcu Drakula wspomina ich ostatnie wspólne chwile, w których to on prosi swoją żonę, żeby ona wraz z małą córeczką się schowały, a on się w tym czasie wszystkim zajmie. Oczywiście w tym też momencie ich pałac się palił, za to w tym samym czasie Drakula rozmawiał z ludźmi i tutaj z jego wspomnienia nie dostajemy żadnej rozmowy między nim a ludźmi, ale patrząc się na to, co tutaj możemy zaobserwować, to on prawdopodobnie próbował ich uspokoić.
Marto!
Po czym nagle możemy usłyszeć krzyk jego żony oraz dostajemy fragment sceny, jak jej opada ręka na ziemię. Z jednej strony to, jak upada jej ręka na ziemię, jest takie mocno symboliczne i pokazuje nam jej odejście, a z drugiej strony można sądzić, że już im się nie chciało robić jej całego modelu do tej konkretnej sceny i dlatego oni dali tutaj jej tylko rękę, żeby po prostu nam pokazać moment jej odejścia. Ewentualnie też tutaj istnieje trzecia opcja, która by nam sugerowała, że ona nie do końca w pożarze odeszła, a właśnie ona odeszła przy pomocy ludzi. Bo w momencie jak jej ręka opada na ziemię, to możemy tutaj między kostkami zobaczyć trawę, więc to mogłoby nam sugerować, że ona nie odeszła w palącym się pałacu, a chciała go opuścić tylnym wejściem. Jednakże w trakcie swojej ucieczki ona spotkała ludzi. I to właśnie oni pomogli jej w odejściu. Bo zauważcie to, że mimo że ich pałac się palił, to Drakula tutaj rozmawiając z ludźmi zachował względny spokój. A to właśnie po tej scenie widzimy już go, jak on ogląda z oddali dopalający się jego pałac. Dlatego też nie wiemy, co tam dokładnie musiało się wydarzyć między tymi poszczególnymi dziurami w tej całej historii. Oczywiście ta historia niezwykle dociera do Johnny'ego i powoduje u niego niezwykły smutek oraz też jednocześnie zrozumienie tego, dlaczego Drakula tak bardzo nie lubiał ludzi oraz ich się niesamowicie bał. To również pozwala mu lepiej spojrzeć na to, dlaczego on był tak nadopiekuńczy wobec Mavis oraz dlaczego on nie chciał pozwolić na ich związek, czyli na związek wampira oraz człowieka. Również Drakula mówi mu tutaj wprost, że on zauważył, że jego córka się w nim zakochała i że tak naprawdę Johnny jest w porządku.
Jesteś w porządku.
Gdyby świat był inny, może mogłoby wam się udać.
Jednakże tutaj Johnny zachowuje się jak dorosły i mimo chwilowej chęci walki o ten związek oraz próby tłumaczenia mu, że ludzie już tacy nie są, to jednak na pytanie Drakuli, czy on mógłby mu zagwarantować to, że jakby wszyscy ludzie się o ich istnieniu dowiedzieli, to mogliby się o niej czuć bezpiecznie, ten mu powiedział, że on nie może mu dać takiej gwarancji. Dlatego też postanowił opuścić hotel Transylwanię. Jednakże Drakula mu powiedział, żeby on jeszcze jeden dzień nacieszył się z bycia potworem i został na urodziny jego córki, a później będzie on mógł opuścić ten hotel. I mimo tak smutnej historii, to on następnie postanawia sobie pośmieszkować z Johnem z innych potworów i między innymi udają tutaj wilkołaki. Myślę, że to właśnie ta konkretna scena wpłynęła w naprawdę mocny sposób na odbiór pierwszej animacji, dzięki czemu świat hotelu Transylwanii mógł się później tak mocno rozwinąć. No i może kolejne części już nie poruszały tak smutnych tematów i były dużo bardziej komediowe, to tak czy inaczej jednak ja bym tej scenie przypisał duży sukces tego całego filmu. A ponadto ta scena świetnie nam pokazuje, że to, co mówią ludzie, to jest to jedno, a to, co się działo naprawdę w dawnych czasach i w dawnych miejscach, to jest to w zupełności coś innego. I każda legenda ma w sobie ziarenko prawdy, ale tak naprawdę niesamowicie to się od tej prawdy różni. Moim zdaniem Hotel Transylwania nie tylko ma genialną scenę, która to dała początek całej tej serii, ale to właśnie w pierwszej części Hotelu Transylwanii on miał w sobie wszystko, co powinien mieć. Jeżeli też tak uważacie, że ta scena ciągnie cały ten film do góry, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted.